Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu, w Trójcy Świętej Jedynemu, na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na święto Najświętszej Maryi Panny Jasnogórskiej, lekcję wyjętą z Księgi Przysłów. Ja miłuję tych, którzy mnie miłują i ci, co rano dla mnie czuwają, znajdą mnie. Ze mną są bogactwa i chwała, zasoby wspaniałe i sprawiedliwość. Owoc mój bowiem lepszy jest od złota i drogich kamieni, a nasiona moje nad srebro wyborne. Kroczę po drogach sprawiedliwości, pośrodku dróg słuszności, by wzbogacić miłujących mnie i napełnić ich skarby. Pan posiadł mnie na początku dróg swoich, zanim cokolwiek od początku uczynił. Od wieków zrządzona jestem i od starodawna, zanim ziemia powstała. Nie było jeszcze przepaści, a jam poczęta była. Teraz więc, synowie, słuchajcie mnie, błogosławieni, którzy strzegą dróg moich. Słuchajcie nauki, a bądźcie mądrzy i nie odrzucajcie jej. Błogosławiony człowiek, który mnie słucha i który czuwa co dzień u drzwi moich i strzeże podwojów mej bramy. Kto mnie znajdzie, znajdzie życie i wyczerpie zbawienie od Pana. I Ewangelię zapisaną u świętego ewangelisty Jana, którą jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu odbywały się gody weselne w Kanie Galilejskiej i była tam Matka Jezusowa. Zaproszono też na gody Jezusa wraz z uczniami Jego. A gdy zabrakło wina, rzekła Matka Jezusa do Niego: wina nie mają. I rzekł jej Jezus: zostaw to mnie, niewiasto, jeszcze nie nadeszła godzina moja. Mówi tedy matka Jego do sług: uczyńcie, cokolwiek wam powie. A było tam 6 stągwi kamiennych, ustawionych dla obrzędowych obmyć żydowskich, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 wiadra. Rzecze im Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. I rzekł do nich Jezus: zaczerpnijcie teraz i zanieście gospodarzowi wesela. I zanieśli. A gdy gospodarz skosztował wody, która się stała winem, a nie wiedział, skąd by się wzięło, lecz słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał gospodarz wesela oblubieńca i rzekł doń: każdy człowiek daje naprzód dobre wino, a kiedy się napiją, wtedy to, które jest gorsze. A ty zachowałeś dobre wino aż do tego czasu.
Taki to początek cudów uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej i okazał chwałę swoją i uwierzyli weń uczniowie Jego. Tyle słów Ewangelii Świętej przeznaczonych na dzień dzisiejszy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, czcigodni księża, najdrożsi wierni, Kościół Święty, nasza najlepsza matka, w dzisiejszym dniu przedstawia nam, każe nam rozmyślać o Matce Bożej Częstochowskiej, o Pani Jasnogórskiej, o tym wyjątkowym sanktuarium, wyjątkowym w skali całego świata, bo jest to jedno z najbardziej popularnych sanktuariów na całej kuli ziemskiej i bez wątpienia najbardziej popularne w Polsce. Jest to miejsce rozlicznych pielgrzymek, jest to miejsce też niezliczonych cudów, różnego rodzaju łask otrzymanych za pośrednictwem Matki Najświętszej. Ale Matka Boża Częstochowska zasługuje na jeszcze większe pochwały. Ma jeszcze większe zasługi, ponieważ przynajmniej od połowy XVII wieku losy Polski splotły się bardzo mocno, splotły się w sposób zupełnie wyjątkowy właśnie z Matką Najświętszą Jasnogórską, z Matką Bożą Częstochowską. Dobrze wszyscy wiemy, jak bardzo mocno polski katolicyzm jest maryjny, jak bardzo jest związany z Matką Bożą, ale z drugiej strony też musimy zauważyć, że kult Matki Bożej w Polsce nieodłącznie wiąże się również z ikoną Matki Bożej Częstochowskiej, że pomimo oczywistej popularności wielu innych wielkich, bardzo ważnych sanktuariów, to jednak sanktuarium w Częstochowie zasługuje na miano tego najważniejszego. I oczywiście wiedzą o tym również nasi wrogowie. Bardzo ciekawe świadectwo może tutaj zostać przywołane. Otóż myśl wyrażona przez przedstawiciela jednego z największych wrogów naszej ojczyzny, mianowicie neopogańskiego niemieckiego narodowego socjalizmu, przedstawiciel tego nurtu, Hans Frank, szef generalnej guberni, wyrzekł był tę myśl, że jeżeli nawet wszystkie światła w Polsce zgasną dla tego narodu, to jednak zostaną zawsze jeszcze te dwa: święta z Częstochowy i Kościół. I oczywiście nie mylił się tutaj ten człowiek, oczywiście zupełnie przecież ani to żaden teolog, ani też żaden autorytet, ale przypadkowo wypowiedział słowa niezwykle mądre, bo nie dość, że rzeczywiście i Kościół, i Matka Najświętsza są tymi filarami, na których Polska mogła się ostać wśród tych wszystkich zawieruch historii, ale nawet i ta kolejność zasługuje na pewną uwagę.
Że najpierw Matka Boża jest wypowiedziana, a potem dopiero Kościół. Nie oznacza to wcale, że Kościół jest mniej ważny, bo Kościół jest przecież mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa. W porządku istotnościowym, tym porządku metafizycznym, w porządku tym jakby najbardziej zasadniczym oczywiście Kościół jest na pierwszym miejscu, ale w porządku chronologicznym, czasowym, to w tym porządku Matka Najświętsza jest pierwsza. I to bardzo dobrze też widać z tekstu dzisiejszej Ewangelii. Właśnie dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam bardzo wyraźnie, że Pan Jezus znalazł się na weselu, dlatego że znalazła się ta Matka Najświętsza. Wskutek tego, że Maryja została zaproszona, również Pan Jezus ze swoimi uczniami został zaproszony. I ojcowie Kościoła rozwijają w szczegółach tę myśl i zastanawiają się, jak to się mogło stać, że Chrystus nie został zaproszony. Jezus, może jeszcze nie rozumiano dokładnie tego, kim On jest, ale właśnie, czy oni wiedzieli, czy jest wielkim nauczycielem, czy nie? Tutaj ojcowie Kościoła zostawiają nam dwie możliwości. Albo więc zupełnie nie znali Jezusa Chrystusa i wobec tego zaprosili Jego matkę i w konsekwencji dopiero zaprosili samego mistrza z Nazaretu, albo też mieli o nim fałszywe zdanie, bo kojarzyli go jako nauczyciela, który uczy prawd o Bogu, a taki człowiek niekoniecznie jest chętny do tego, żeby brać udział w weselu. Ale ta, wydawałoby się nieistotna prawda, jakiś szczegół mało znaczący, pozornie tylko, kryje w sobie wielką głębię teologiczną. Dokładnie tak jest w porządku teologicznym. Matka Najświętsza jest tą, która przyprowadza Pana Jezusa zarówno do tych środowisk, do tych społeczeństw, do tych dusz, które albo w ogóle nie znają Pana Jezusa, albo mają o Nim fałszywe mniemania, tak jak heretycy, Żydzi, muzułmanie, też można tutaj ich właściwie do tego włączyć. A więc wprowadza Matka Najświętsza Pana Jezusa, co jest, można powiedzieć, niczym innym jak jednym z ważniejszych zadań dobrej matki. Jak bardzo mylą się ci, którzy uważają Maryję bardziej za jakiś rodzaj surogatki, za kogoś, kto owszem, urodził Pana Jezusa, owszem, przez te 9 miesięcy nosił pod swoim sercem ciało Boga człowieka, ale potem właściwie, można powiedzieć, jakby zostawił swojemu losowi. Owszem, jeszcze jakoś wychował jako dziecko, ale na tym jego rola się kończy. Otóż Maryja nie jest kimś takim. Maryja jest naprawdę Matką Bożą, a zadanie Matki Bożej, znaczy matki, każdej matki jest to, żeby wprowadzać swoje dziecko w jakieś społeczeństwo. Oczywiście to jest funkcja zasadniczo ojca, ale początek tego zadania jednak należy do matki. Już małe dziecko jest wprowadzane jakoś w społeczność, jakoś w ten świat otaczający. I to jest zadanie Matki Bożej i widać to bardzo dokładnie w dzisiejszej Ewangelii. Otóż Maryja przyprowadza Pana Jezusa i oczywiście możemy to rozpatrywać na tych dwóch zasadniczych płaszczyznach, bo to wprowadzanie Pana Jezusa Ono ma zarówno miejsce w dziedzinie społeczeństw, narodów, krajów, prowincji i tak dalej, kontynentów. To jest oczywiste i to jest wybitne zadanie Matki Bożej. Ona prowadzi całe narody do tego, żeby były katolickimi. Ona prowadzi do tego, żeby narody nie tylko z liczby, nie tylko jakiś procent społeczności był wyznania katolickiego, ale prowadzi do tego, aby całe społeczeństwa, całe państwa, można powiedzieć, jakby nie tylko materialnie, ale również formalnie, to znaczy, żeby rzeczywiście żyły duchem chrześcijaństwa, nie tylko nominalnie, ale faktycznie, żeby żyły chrześcijaństwem, żeby oddychały atmosferą chrystusową. Ona pragnie tego, aby społeczeństwa były katolickie, jak najbardziej oddane jej synowi, ale też strzeże, pilnuje tego, żeby ta sytuacja się utrzymywała, żeby ona się pogłębiała. I to samo możemy powiedzieć o duszach ludzkich. Każda dusza ludzka jest więcej warta, jak pisze święty Tomasz z Akwinu, niż cały świat materialny. Każda dusza ludzka jest w istocie właśnie takim światem. Można powiedzieć, każda z nich stanowi taką bardzo istotną wartość w oczach Pana Boga. I Matka Boża wprowadza też w każdą z tych dusz ludzkich, które nie stawiają przeszkód, wprowadza Pana Jezusa. Jeśli przyjrzymy się szczegółom dzisiejszego fragmentu Ewangelii, to zobaczymy dokładnie, na czym polega to zadanie Maryi, jak ona wprowadza tego Pana Jezusa. Bo zobaczmy, że to pośrednictwo Matki Bożej, bo mamy do czynienia z Maryją jako pośredniczką. A więc ona wprowadza, ale zobaczmy, na czym polega to pośrednictwo. Czytamy, że najpierw Matka Boża zauważa fakt braku wina. Ona jest tą, która naprowadza Pana Jezusa na konkretne braki i biedy ludzkie. Nie dlatego oczywiście, żeby Pan Jezus potrzebował kogoś takiego, bo On przecież sam dobrze to wie, zanim jeszcze Matka Boża to w ogóle jakoś zauważyła i powiedziała, On to dobrze wiedział. Ale to jest jej zadanie i w tym objawia się jej miłosierdzie, bo jest rzeczą miłosierdzia, żeby zauważać cudze braki i żeby na te braki reagować. I zobaczmy, że Matka Boża jest tak pełna tego miłosierdzia i tak, można powiedzieć, mężna w tym wyznawaniu miłosierdzia, że nawet nie lęka się tej, powiedzmy, drobnej nagany, której tutaj doświadcza. Ona rzeczywiście nie zraża się jakimiś trudnościami, ona potrafi wyprosić bardzo wiele. I to znowu możemy odnieść do całych narodów, społeczeństw, możemy to odnieść do konkretnych ludzkich dusz. I drugie zadanie Matki Bożej. Otóż Matka Boża mówi sługom, uczyńcie wszystko, co On wam powie.
Uczyńcie wszystko, co powie Jezus Chrystus. I to jest zadanie, można powiedzieć, ten drugi kierunek pośrednictwa. Tym razem chodzi o to, żeby ludzi wprowadzić na ten poziom boski, żeby ludzi uczynić podobnymi do Boga. A dzieje się to wtedy, kiedy nasza wola upodabnia się do woli boskiej, kiedy my zaczynamy pragnąć tego, czego pragnie Bóg i zaczynamy czynić to, czego pragnie od nas Bóg, abyśmy czynili. A więc nasza wola musi być podporządkowana woli boskiej. I widać bardzo wyraźnie, Maryja tego pragnie. I tutaj objawia się jej sprawiedliwość, bo jest rzeczą sprawiedliwości, aby czynić to, co się każdemu należy, żeby każdemu oddawać to, co jemu się należy. Bogu należy się posłuszeństwo. Do Boga należy dążyć jako do ostatecznego celu, bo On jest przecież tym ostatecznym celem, jest tym szczęściem każdego z nas. Wobec tego Matka Boża objawia swoje miłosierdzie i sprawiedliwość. Ona nie tylko przyprowadza Chrystusa do nas, ale również nas prowadzi do Niego. I znowu możemy to odnieść do tych dwóch płaszczyzn, do tej społecznej płaszczyzny całych narodów, które potrafią i zmartwychwstać dzięki Matce Najświętszej, dzięki jej pośrednictwu, że potrafi ona jakoś naprowadzać na wolę Chrystusową, tak żeby one coraz bardziej upodabniały się do tego zamysłu Bożego, który przecież od wieków jest w Panu Bogu, ale także odnosi się do poszczególnych ludzkich dusz. I następna sprawa. Otóż zauważmy, że te dobra, które za pośrednictwem Matki Bożej przez Chrystusa są nam dawane, one mają też dwojaki charakter. I to też wynika z lektury dzisiejszej Ewangelii. Bo najpierw, zanim jeszcze Chrystus obdarzył winem, a wino jest tutaj symbolem dóbr nadprzyrodzonych, bo ojcowie Kościoła piszą, że wino to jest sprawiedliwość, to jest miłość i to jest mądrość. I na tym najwyższym, nadprzyrodzonym poziomie. A więc to jest kwintesencja dóbr nadprzyrodzonych, dóbr wyższego porządku. Zanim jeszcze obdarzył ludzi owym winem, to najpierw jeszcze powoduje Pan Jezus, wskutek wydawanych poleceń, że stągwie kamienne wypełniają się wodą. A to jest przecież obraz dóbr naturalnych, bo tych stągwi jest 6, tak jak dni stworzenia. To jest symbol całego świata stworzonego, stworzonego przecież przez Boga w Trójcy Przenajświętszej, dlatego każda z tych stągwi może pomieścić dwie albo trzy miary, bo przecież tą miarą jest Pan Bóg. Bóg przecież jest twórcą, jest artystą, On tą miarę nadaje. Dlaczego trzy miary? Trójca Przenajświętsza, dlaczego dwie? Bo Ojciec i Syn często w Piśmie Świętym, już jakby Duch Święty jest zawarty już jakby wirtualnie w tym zestawieniu Ojca i Syna. Tam jest Duch Święty, gdzie i Ojciec i Syn, bo jest On wzajemną miłością Ojca i Syna, więc nie trzeba mówić o Duchu Świętym, a mimo to On jest już często zawarty w tych fragmentach Pisma Świętego, które mówią o Ojcu i o Synu. A więc mamy do czynienia ze światem naturalnym, światem, który też pochodzi od Boga, który również jest czymś dobrym. I zobaczmy, znowu Ta przecież egzemplifikacja, to ukazanie tej ważnej prawdy, że łaska bazuje na naturze, że Jezus Chrystus mógł co prawda uczynić z niczego wino, ale jednak przemienia wodę w wino. Ale najpierw ta woda musi się znaleźć w stągwiach. Innymi słowy, dzięki pośrednictwu Matki Najświętszej nie tylko jesteśmy wzbogacani w dary nadprzyrodzone, w te dary wyższego porządku, dary, które są niczym innym jak zapowiedzią darów wiecznych. One już stanowią pewien depozyt na życie wieczne zresztą, ale również obdarza nas Pan Bóg przez Maryję darami naturalnymi. I to jest w sumie zupełnie oczywiste, bo przecież ludzie bardzo często modlą się za pośrednictwem Matki Najświętszej, proszą Panią Jasnogórską i są wysłuchani, jeśli chodzi o kwestie zdrowia czy jakiekolwiek inne kwestie dóbr naturalnych. Rzeczywiście Matka Boża nie skąpi nam. I to samo możemy powiedzieć o całych narodach. Narody, które są oddane Matce Najświętszej, one niewątpliwie też i na poziomie naturalnym są obdarzane. Tylko że my nie jesteśmy w stanie tego tutaj zobaczyć. My widzimy tylko wierzchołek góry lodowej, pewne wydarzenia historyczne, różnego rodzaju wygrane bitwy, różnego rodzaju jakieś zwroty akcji w historii, które są często prawie że niewytłumaczalne, są cudami, właśnie dzięki Matce Najświętszej wyproszonymi. One są tylko wierzchołkiem góry lodowej. Musimy pamiętać o tym, że cała historia jest pełna bardzo różnych drobnych wydarzeń, których przecież nie przeczytamy w książkach historycznych. Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tego udowodnić, że Matka Boża w takim czy innym drobnym wydarzeniu przyczyniła się do takiego czy innego jakiegoś pomyślnego obrotu spraw, a niewątpliwie tak jest. I to samo możemy powiedzieć o tych właściwie milionach dusz ludzkich, które wyprosiły dzięki Matce Najświętszej, dzięki Pani Jasnogórskiej bardzo wiele różnych łask, często decydujących o życiu wiecznym. A więc dopiero na sądzie ostatecznym będziemy mogli zobaczyć, będziemy mogli wtedy zadziwić się, jak wiele zrobiła dla nas Matka Boża, która króluje z Częstochowy. I na koniec musimy jeszcze poruszyć ten temat, bo jest wielu takich i to dzisiaj pewnie nie mniej, a może nawet więcej niż kiedykolwiek indziej, ludzi, którzy niestety, ale zupełnie nie rozumieją kultu maryjnego, którzy zarzucają katolicyzmowi to, że jest rzekomo zbyt maryjny, że jest tu jakaś przesada w tej maryjności, że również jest ten kult niebiblijny, że jest czymś takim zupełnie folklorystycznym, czymś zupełnie niemądrym, płytkim, no i również, że jest czymś bez znaczenia wobec tego. Otóż wszystkie te cztery zarzuty możemy bardzo łatwo odeprzeć. To, że jest niebiblijny, no zupełnie w świetle tego fragmentu Ewangelii, który dzisiaj żeśmy mieli okazję wysłuchać, w świetle komentarzy ojców Kościoła widzimy zupełnie nie ma żadnej podstawy. Wręcz przeciwnie, Pismo Święte, chociaż w bardzo subtelny i delikatny sposób ukryty, jednak uczy nas bardzo wyraźnie o wielkości Maryi. Poza tym, że jest to Można by pomyśleć, oni tak myślą, że jest tutaj pewna przesada. Otóż tutaj przesada może tylko dotyczyć samego sposobu okazywania czci Matki Najświętszej. Tutaj rzeczywiście możemy mówić o pewnej przesadzie, bo dobrze wiemy, że są ludzie, którzy podchodzą do kultu Matki Najświętszej w sposób sentymentalny zbytnio, zbyt powierzchowny, przywiązują się do różnego rodzaju fałszywych objawień, czy jakichś tam rzekomych objawień, niepewnych objawień, niekoniecznie jakichś najważniejszych. Tak, tutaj możemy mówić o przesadzie, ale jeśli chodzi o to, co jest istotne w kulcie Matki Najświętszej, trudno jest doprawdy kochać Maryję tak, jak na to zasługuje, chociaż ona jest oczywiście stworzeniem, ona nie jest Bogiem. Tylko Panu Bogu mamy nieskończoną miłość przecież oddawać, mamy Jemu oddawać wszystko na tyle, na ile potrafimy i nigdy nie będziemy w stanie kochać Boga tak bardzo, jak na to zasługuje. Ale Matka Najświętsza ze względu na swoją godność Matki Bożej rzeczywiście trudno, żeby była kochana tak bardzo, jak ona jest tego godna. I następna sprawa. Ktoś mógłby pomyśleć, że ten kult Matki Bożej sam w sobie w ogólności i w szczególności Matki Bożej Częstochowskiej, że jest czymś bardzo niemądrym, folklorystycznym, ludowym, że to jest tylko i wyłącznie pewna jakaś taka specyfika chrześcijan, katolików niezbyt wykształconych. I tutaj okazuje się, że zupełnie, absolutnie mylą się ci ludzie. Dlaczego? Dlatego, że Kościół Święty przez usta, przez też umysły największych teologów historii od zawsze upatrywał w tych fragmentach Pisma Świętego, które mówią o mądrości Bożej, upatrywał również odniesienia do Maryi. Te fragmenty, tak jak ten dzisiejszy fragment z Księgi Przysłów, który mówi bezpośrednio o mądrości Bożej, on również odnosi się do Maryi. I dlatego też jest umieszczony w tym formularzu mszalnym. I zobaczmy też, że te słowa rzeczywiście: ja miłuję tych, którzy mnie miłują i ci, co rano dla mnie czuwają, znajdą mnie. Przecież to jest dokładnie opis, można powiedzieć, kultu maryjnego. Owoc mój bowiem lepszy jest od złota i drogich kamieni. Tym owocem jest Jezus Chrystus. Widać, że te słowa, które odnoszą się do mądrości, one odnoszą się również do Matki Najświętszej. Z innej strony też, patrząc na to, nie ma w tym też nic dziwnego, skoro Jezus Chrystus jest tym jedynym uniwersalnym nauczycielem rodzaju ludzkiego, a Maryja przynosi nam tego nauczyciela, to musi ona być pełna mądrości. Skoro też jest oblubienicą Ducha Świętego, który jest dawcą daru mądrości, skoro jest też córką Boga Ojca i przez swoje posłuszeństwo Jemu również jest pełna mądrości, bo mądrość prowadzi do tego, by być posłusznym całkowicie, bo polega na tym, że widzi się wszystko z perspektywy Bożej. Wobec tego ona jest pełna mądrości, wobec tego też wszyscy ci, którzy oddają jej cześć, oni również robią tak dlatego, ponieważ są pełni mądrości.
Też nie ma w tym wobec tego żadnego przypadku, że często ci wielcy teologowie byli mocno z Matką Najświętszą związani. Prawdopodobnie najwybitniejszy umysł wszechczasów, święty Tomasz z Akwinu, należał do zakonu dominikańskiego, który był Matce Bożej szczególnie ofiarowany, szczególnie jakoś związany z Matką Najświętszą. I ostatnia sprawa. Otóż wydaje się tym ludziom, że w takim razie kult Matki Najświętszej jest czymś nieistotnym, ale widzimy dobrze, że jest zupełnie inaczej. I nie chodzi tylko o ogólne jakieś wyrażenia i rozważania, ale również chodzi o kult Matki Bożej Częstochowskiej, o kult Matki Bożej, Matki związanej z Jasną Górą, królującej z Jasnej Góry. W tych bardzo trudnych czasach, w których rzeczywiście często patrzymy z obawą w przyszłość, musimy bardziej niż kiedykolwiek uzbroić się w ufność i w gorliwość, uciekając się do naszej dobrej Matki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.